Słuchajcie, jesteśmy w miejscach, które w Malborku, oczywiście jesteśmy w Malborku i dla tych, którzy negują to, że w Malborku można bez poszukiwacza, detektora, wykrywacza metali, jakichś tam innych rzeczy znaleźć cokolwiek, to jest przykład. Właśnie przed chwileczką kolega, idąc, znalazł coś takiego. My jesteśmy na jednym z bunkrów, które znajdują się za moimi plecami. Tego nie widać, to są wielkie krzaczory, to jest wielka gęstwina i praktycznie nic tutaj nie znajdziecie. Jeżeli ktoś wejdzie z ulicy, nic nie znajdzie. Wszyscy znawcy, badacze Malborka, okolic Malborka twierdzą, że w tej okolicy wszystko zostało wybrane i zebrane. Zapraszam Was teraz na taką małą wycieczkę, może przez krzaczory, ale tak jest właśnie najlepiej, żeby dojść do miejsca, które chcę Wam pokazać. Znajdujemy się na tak zwanym nasypem. Za moimi plecami znajdowały się transzeje i okop. Z tamtej strony jest linia kolejowa, z której właśnie Rosjanie ostrzeliwali Malbork. Także te miejsca, które tu widzicie, to są wszystkie udokumentowane historycznie. Wchodzimy do tak zwanego wykopu, trawersu, niektórzy nazywają to trawersem komunikacyjnego. Z tej strony, jak ktokolwiek tu wchodzi, czy cokolwiek będzie tu robił, nigdy nic nie znajdzie. Trzeba iść, tak jak pokazywałem wam, w Riese, w Gierłoży, na MRU, szczególnie na MRU, że ludzie przechodzą, mijają takie miejsca i każdy olewa takie miejsce. Zaraz przetniemy troszeczkę trasę w górę, przejdziemy tu i za chwileczkę pokażę wam niespodziankę, która zaskoczy wielu badaczy właśnie spraw związanych z Malborkiem i związanych z historią Malborka dotyczącymi II wojny światowej. Idziemy za mną. I dla niejednego badacza, historyka, który zajmuje się sprawami II wojny światowej w Malborku, ten bunkier będzie bardzo wielkim zaskoczeniem. Prawdopodobnie jest to schronobunkier, magazyn, ja stawiam na magazyn, aczkolwiek od góry znajdują się trzy stanowiska ogniowe. Za chwileczkę wrócimy do tej dziury. To nie jest dziura, która powstała w okresie II wojny światowej, tylko została wykuta stosunkowo niedawno. Ktoś zarąbał stąd płytę pancerną, złomiarze ją wyrwali i zabrali. Według wszystkich badaczy, historyków, którzy zajmują się tym tematem, tam znajdowały się kible.
Tylko dlaczego w kiblach, w toaletach jest płyta strzelnicza, którą wyrywają złomiarze? Zwróćcie uwagę na... Wejdziemy do środka, jeszcze Wam pokażę to pomieszczenie z wewnątrz. Zobaczycie, jak to wyglądało. Tylko że jeżeli to był kibel, dlaczego były ryglowane stalowo okienka do tych drzwi? Znaczy do tego pomieszczenia. Kolejna rzecz, kamienia, które używane są do dzisiaj właśnie w okolicach Malborka do obrzędów. Słuchajcie, takich rzeczy tu się znajduje masę. Tu jak ktoś się przyjrzy, znajdzie jakiś napis, znajdzie jakieś wykusze, bądź kartusze, przepraszam, kartusze, bo wszyscy mi zarzucają, że gadam głupoty. Prawdopodobnie mistrz ceremonii, który odprawiał ceremonię, trzymał kamień w ten sposób. Z którego wieku ten kamień pochodzi, nie mam zielonego pojęcia, ale tym kamieniem prawdopodobnie dokonywano rytualnych mordów, zabójstw. Zwróćcie uwagę, jak on idealnie dopasowuje się do ręki. Mały palec wchodzi tu, linia dłoni, do tego kciuk i w ten sposób używano tego kamienia. A te inkrustacje, które tutaj są, zostawiam tylko i wyłącznie waszej interpretacji. Ktoś mi ostatnio powiedział, że ten kamień był pierwszą formą, taką prymitywną formą kastetu. Że człowiek kiedyś, jak był tam, nie wiem, XIV, XV, XIII wiek, jak walczył, brał kamień i nim walczył, uderzał swojego przeciwnika. Tylko dlaczego ten ma takie wyżłobienia i idealnie pasuje do mojej ręki. Myślę przed bunkrem, którego oficjalnie nie ma. No, nie będę tłumaczył milion, milion setny raz, że wielu rzeczy nie ma. Tego schronu nie ma. Jednak dowodem na istnienie tego schronu i wszystkiego, co tu było wokół, to jest właśnie ten Mauser i to jest Radomiak, nasz kawaleryjski. Słuchajcie, wyprodukowany w 1939 roku, bo od tej strony jest jeszcze data. Czyli Polacy go wyprodukowali i tylko nie wiem, w którym roku on tutaj się znalazł i na tym miejscu. Jedną charakterystyczną rzeczą jest to, że wycior jest włożony w drugą stronę. Wyciągnięty zamek, ale w środku jest nabój. I to, słuchajcie, jest perełka. Jeżeli ktoś, każdy poszukiwacz, kto znajduje właśnie takie żelastwo, według prawa w tym momencie ja powinienem to zgłosić i na policji i w ogóle. My za chwileczkę to wrzucimy do nugatu, bo my tego nie zbieramy. Wszyscy mnie znacie, że ja takich fantów nie zbieram. To wyląduje za chwilę w nugacie. Jednak lokalizacji tego schronu bunkra wam nie pokażę. Dlaczego? Z tego powodu, że wszyscy ci, którzy za mną jeżdżą, za chwileczkę albo zrobią tu demolkę, albo totalną rozpierduchę dookoła. Potem ja nie mam zamiaru odpowiadać za to, co dzieje się na tych miejscach. Ja publikuję te filmy, ja podpisuję się z imienia i z nazwiska, tylko że takie mędy, które jadą po mnie, wykorzystują to później, pisząc nawet do ministra Obrony Narodowej. Pozdrawiam tego Gościa, który napisał teraz na mnie donos i wyznaczył nagrodę za wskazanie jednostki, w której ja służę. Gościu, masz trochę przerąbane, bo prawie 3000 żołnierzy wskazało ci tą jednostkę. Nie wiem, jak z tego się wygrzebiesz. Ale w każdym bądź razie wchodzimy do bunkra, schronu, magazynów, który jest naprawdę perełką dla mnie niesamowitą. Dlaczego? Zachowały się tu oryginalne drzwi i oryginalne pomieszczenia. Zwróćcie uwagę na to zagłębienie w ścianie. Tego praktycznie nie znajdziecie nigdzie. Drzwi, które były zamontowane od tej strony bądź od tej, otwierały się do środka i wykusz drzwi stalowych wchodził w ścianę. Obrys drzwi wchodził bezpośrednio tu do środka. Jesteśmy teraz w głównej komorze, nie wiem, magazynowej, amunicyjnej, nie wiem jak to nazwać. To był bunkier, schronobunkier, też nie wiem. Nikt w zasadzie, kogo pytałem o przeznaczenie tego schronu, tego bunkra, nie jest w stanie mi powiedzieć, co to jest. Tylko że z drugiej strony znajdują się stanowiska ogniowe. Kolejne miejsce, to jest kolejne wejście i zwróćcie uwagę, że w tym miejscu znajdowała się uszczelka gazowa. Tylko że złomiarze już dokonali swojego dzieła zniszczenia. Tu były drzwi gazowe. I tu jest kolejne pomieszczenie magazynowe. Chciałem Wam coś pokazać, że do czego są zdolni nasi złomiarze. Zwróćcie uwagę, tu były stare niemieckie kable. Złomiarze, zobaczcie, ile trzeba energii, siły, no nie wiem jak to nawet nazwać, żeby wrzucić, znaczy wykuć te pomieszczenia. I tylko jedna rzecz, zwróćcie uwagę na to, tu nie ma echa. Za chwileczkę jak przejdziemy do drugiej części tych schronów, echo za chwileczkę powróci. Zwracałem uwagę na to już w Poznaniu i na Dolnym Śląsku. Zwróćcie uwagę, wchodzimy do tych pomieszczeń, echo znowuż wraca. I teraz jesteśmy w pomieszczeniu, które dla mnie jest największą zagadką w tym bunkrze. Ma dwa pomieszczenia, w których znajdowały się sterowniki. Jedno jest tu, a drugie znajduje się za naszymi plecami. Po kablach, które się tu znajdowały, już nie ma nawet śladu, bo zostały wszystkie wyrwane i zniszczone. Dlaczego w takim pomieszczeniu, które znajduje się na uboczu, i zwróćcie uwagę, że tu były drewniane drzwi, które są opalone. Jakiś menel prawdopodobnie wypalał tu opony, to trzeba już naprawdę być chorym człowiekiem, żeby w takim pomieszczeniu wypalać opony, żeby wyciągać pręty metalowe. Kolejne miejsce, gdzie był kolejny sterownik. Wszystkie ślady, te, które widzicie, to są świeczki. Za chwileczkę pokażę Wam jeszcze jedno miejsce, które odpowiada właśnie temu, co opowiadałem Wam w Riese, gdzie odprawiano właśnie obrzędy. Teraz jak Ci się uda, sfilmuj cały rzut tego chodnika i tego tunelu.
I zawiasy, tylko mi tu nie pasuje. Drzwi nigdy nie wisiały na jednym pojedynczym zawiasie. Do czego były te wypusty w ścianach. I plus kolejna sprawa tu u góry. To jakbyś pokazał od tej strony, to nie są kanały, tylko to są jakieś siłowniki, które tu przebiegają. U góry jest kratka wentylacyjna, ale to, co jest po lewej stronie, zostało odcięte z tego miejsca, to jest siłownik. Czyli prawdopodobnie siłownik otwierał te drzwi. Nie otwierało się ich siłą mięśni ludzkich, tylko jakiś elektryczny siłownik. Znowu różnica w poziomie podłóg, około 20 cm. I teraz idziemy do pomieszczenia. I zobaczcie, tu jest kolejny siłownik. No i te wnęki. O właśnie, kolega mi tu pokazuje. Słuchajcie, to są komory strzelnicze. Bunkier, magazyn, schron, a tu jest stanowisko strzelnicze z jednej i z drugiej strony. Prawdopodobnie w tym miejscu znajdowały się na wypustach MG-ty. Tu są na dole wentylatory i drzwi poruszane za pomocą siłownika, którego znowuż tu nie ma. W tamtym pomieszczeniu siłownik jest, w tym pomieszczeniu siłownika nie ma. Słuchajcie, schrony, bunkry, ktoś opisał wszystkie tajemnice dotyczące polskich, niemieckich, polskich schronów z okresu II wojny światowej. I teraz wchodzimy do pomieszczenia, gdzie ktoś sobie tu mieszkał, odprawiał prawdopodobnie jakieś tam ceremoniały. Zwróćcie uwagę na ślady, które są zostawione na tym kocu. Ktoś powie tak, ktoś przeszedł, jakieś psa sobie przeprowadził, tylko że psy w tym miejscu uciekają ze skowytem. Żaden pies w tym miejscu wam nie przenocuje. Tu jest atmosfera, powiem wam, straszna i no całkiem do dupy. I zwróćcie teraz uwagę na sufit i tą wnękę. Czym była ta wnęka? I sufit, który znajduje się nad nami. I ta rura. Za chwileczkę pokażę wam od drugiej strony wyjście tej rury. Od drugiej strony, 20 metrów od nas, znajduje się wylot i tam było prawdopodobnie wejście. Ślady, które tu widzicie na suficie, to są ślady po ostrzale. Czyli w tym pomieszczeniu doszło do jakiejś walki. Tylko że jeżeli chodzi o badaczy właśnie tych tajemnic malborskich, nikt nie jest w stanie mi wytłumaczyć, co tu się działo. I przechodzimy teraz do najbardziej kontrowersyjnego miejsca, tak zwanej toalety. W tym miejscu miały znajdować się trzy sraczyki. Jeżeli to jest prawda, jeżeli to był sraczyk, to te wszystkie metalowe elementy, które tu są, powinny być wysmarowane, tak za przeproszeniem, gównem. W tym bunkrze nie ma doprowadzenia wody, nie ma niczego. Wejście od tej strony pokaż.
Jest zaryglowane. Od tej strony znajduje się taki dziwny spust, który mi powiedział ktoś ostatnio, że to był pisuar i sobie tam Niemcy julali do tego. Tylko zwróćcie uwagę, że w tym miejscu też znajdowały się drzwi, które otwierały się w tamtą stronę. Jeżeli by ktoś tam sikał albo cokolwiek robił, nie miałby możliwości. Rury spustowe, które schodzą do środka, przeczą wszystkiemu temu, co słyszałem na temat tego bunkru. I zwróćcie uwagę, znowuż pomieszczenie praktycznie pancerne i ślady ostrzału w środku. Bo to, co Wam pokazywałem w MRU, to, co Wam pokazuję toalety, to, co Wam pokazywałem właśnie w miejscach tych, które znacie, które Wam pokazywałem, gdzie były właśnie toalety, to by się zgadzało. Tylko nie to miejsce. Ktoś wykuł tą dziurę, zabrał okienko strzelnicze, bo w tym miejscu znajdowało się okienko strzelnicze, a z drugiej strony znajduje się właśnie wejście do podziemi. I teraz pytanie do tych, którzy wszyscy zajmują się tym rejonem, wszyscy, którzy znają ten teren, niech mi ktoś to opisze i powie. Ja specjalnie z premedytacją nie wskażę miejsca, w którym jesteśmy. Skoro są badacze, skoro są poszukiwacze, skoro są ludzie, którzy posiedli wszystkie tajemnice, niech mi to miejsce wskażą. Jutro, pojutrze jesteśmy w kolejnych miejscach i dla badaczy takich dogębnych, jak ja to mówię, przenoszą mnie do Chruściela. Będę w Chruścielu w stopniu sierżanta, służył za 2-3 miesiące i tam pokażę Wam kurhany, pokażę Wam te wszystkie miejsca, które są związane z okultyzmem, ale takim już typowo nie germańskim, ale pruskim. Przenoszą mnie do innego rejonu, z miejsca, w którym będę właśnie w Chruścielu, do Głuszycy mam 890 km. Także przepraszam wszystkich tych, którzy będą troszeczkę rozczarowani tym, że będę częściej na Mazurach, będę częściej w Gdańsku, będę częściej w okolicach Gierłoży niż w Riese. No niestety, służba jest służba. Takie elementy, taki kawałek metalu jak wystaje z tej strony, tu, to jest oryginalny rdzeń stalowy z MG42, czyli z tego karabinu, który zawsze widzicie na koszach niemieckich, na motorach, to znaczy koszach, na motorach niemieckich, na wieżach wartowniczych. MG42 strzelało właśnie, miało obwódkę miedzianą, a w środku był grot stalowy. Praktycznie co drugi z tych dziur, które tu są, są zachowane właśnie po takim ostrzale. Ktoś kiedyś mi zarzucił, że za pomocą takiego scyzoryka można stwierdzić, z jakiego okresu i z jakiego betonu jest wykonany dany bunkier. Słuchajcie, mając taki dziurkacz, mając takie gówno, które jest w stanie nakłuć metal, jesteście w stanie stwierdzić, jakiej twardości jest beton. Nie jesteście tego specjalistami, ja też nie jestem specjalistą z tego zakresu, ale w każdym bądź razie jestem w stanie odróżnić gówno niemieckie, które było odlewane na przykład w Riese od tego, które było wylewane na MRU, albo tu. Ten beton jest najwyższej jakości. Dokładnie jest w takiej samej technologii budowany jak bunkry te, które znajdują się na Śląsku. Ślady, te, które tu się znajdują, pochodzą od pocisków przeciwpancernych. Jeżeli pocisk przeciwpancerny wchodzi i są całe, niektóre nie eksplodowały, bo nie trafiły na żaden metalowy pręt, nie eksplodowały. Właśnie na tym polegała zasada pocisków przeciwpancernych, właśnie wystrzeliwanych z MG42 w 1944 roku, w 1945, że one musiały uderzyć w metal, wtedy eksplodowały. I to świadczy o tym, że ten schron, ten bunkier został ostrzelany przez Niemców, a nie przez Rosjan. Od drugiej strony za chwileczkę pokażę Wam stanowisko ogniowe, gdzie prawdopodobnie bronili się Niemcy. Tylko dla mnie jest najważniejsze, dlaczego ten schronobunkier, magazyn był ostrzeliwany przez Niemców. Pytanie jest proste i logiczne. Ktoś mi przed chwileczką powiedział, że od tamtej strony szli Rosjanie, zajęli te stanowisko i później Niemcy z pobliskich stanowisk ostrzeliwali to miejsce. Tylko zwróćcie uwagę, że my jesteśmy około 5 metrów poniżej gruntu. To prawdopodobnie ktoś gdzieś na tamtej wysokości, uciekający obrońcy z tego miejsca oddali ostatnią serię właśnie w tym kierunku, bo tak pociski się układają, słuchajcie, tu jest 22 dziury i zachowały się jeszcze rdzenie stalowe z tych pocisków.